Hejka, witam was bardzo serdecznie z tej strony Robak. Gramy sobie w Commandosa dwójeczkę. I teraz w kolejnym odcinku będziemy sobie szli po prostu dalej. Tylko którą stroną się właśnie zastanawiam. W poprzednim oczyściliśmy sobie ten rejon tutaj i ten rejon. Oczywiście też tutaj przejście do tego kompleksu. No i teraz trzeba się zastanowić, co zrobić, bo tu nie mogę. Zastanawiam się, czy po prostu przejdę. Tutaj mamy oficera, on może zauważyć, ale on się chyba raczej nie obraca. Zastanawiałem się też w poprzednim odcinku, czy eliminować wszystkich, którzy są w tych budynkach takich pobocznych.
All mine.
Nie wiem, jeszcze się będę zastanawiał, ale nie wiem, czy to po prostu nie będzie zbyt czasochłonne. Jeśli nie będzie wymagała tego misja, to po prostu nie.
At your service.
Zajrzymy sobie do środka, co tam się dzieje.
Oui.
Mamy tam oficera. Ale on czyta gazetę.
Finished.
I chyba nam tutaj nie będzie zagrażał.
Going there.
Zobaczymy sobie, co tutaj jest. Apteczki. Jedzonko. W ogóle powinienem poprzekładać te rzeczy. Tutaj też tylko jedzenie. Nie było bonusa tutaj nigdzie? Dziwne.
Going there.
Wyjdę sobie i przejdę tutaj na miejsce zbiórki sobie takie ustalimy.
Uh-huh.
I musimy poprzekładać
Righto.
rzeczy, bo zaczyna mi brakować miejsca.
If you like.
Okej.
Mm-hmm.
Ty możesz sobie wziąć... Ojej. Prawda? Dwa noże by się przydały. To na razie za gwizdek zamienimy. Zresztą ty nie musisz mieć tego.
I tyle.
Uh-huh.
Natomiast saper możesz sobie zabrać to, co jest mu najbardziej potrzebne, czyli to, to, to i co jeszcze? Chyba nic takiego. Bym sobie tak chciał poukładać, żeby było w miarę ok. Zrobimy sobie save'a i będziemy sobie progresować dalej.
Moi?
Tutaj byłem. No i teraz tak, decyzja, czy załatwiać wszystkich? Może i tak.
At your service.
Będzie ciekawiej.
Mm-hmm.
Wejdę sobie tutaj i zobaczę, czy
That's it.
mogę kogoś tutaj trafić.
I'm going.
Mogę. A tego też mogę, bo mam dwa.
I'm fully qualified.
Okej. Zobaczymy, czy tutaj jakiś alarm się nie stworzył.
Yes.
Nie, wszystko jest ok. Jak jest alarm, to tutaj się świeci na czerwono ta brama chyba, z tego co pamiętam.
Prepared.
Ale to jest przecież tak proste.
Mm-hmm.
To jeszcze mam drugi nożyk.
I'm going.
Okej, mam już dwa. A zawsze to jakaś amunicja. A przede wszystkim oni mogą mieć klucz.
I'm going.
Nie tak. Chciałem zejść.
Mm-hmm.
To nie jest takie trudne, a przynajmniej jest jakaś taka satysfakcja. Wejdziemy sobie tutaj, a do tego
I'm going.
Yes.
musimy użyć naszego szpiega tak samo.
Oui.
Tutaj już raczej możemy biegać, bo tutaj mamy wszystkich wyeliminowanych.
Très bien. Oui.
Tego pana zagadamy.
Aha.
Każemy mu pójść tutaj dalej, żeby nie słyszał. I może nie będzie słyszał. Zobaczymy to.
Prepared.
I połazimy tam. Mogę zrobić to w inny sposób.
I'm fully qualified.
Ogłuszyć
Mm-hmm.
i zrobić to w ten sposób. Da się? Nie da się? Da się? Nie. Jak to?
If you like.
Czemu się nie da? Da się teraz. Dobra.
Mm-hmm.
Jak on podniósł? To jest jakiś błąd chyba.
On the case.
Tutaj nic, tutaj nic. Czy ja mam dwa? Mam.
That's it.
Tutaj chyba wcześniej patrzyłem, dobra.
On my way.
Możemy wyłazić. Tutaj mamy oczyszczone. Jeszcze ten budynek. A, tutaj nie byłem jeszcze. U góry. No dobra.
Bien.
Spróbujemy tam zobaczyć. A byłem tutaj.
Done.
Tutaj możemy od razu wbijać
Righto.
tym panem. Ojej. Serio.
Mm-hmm.
Broni nie miał, ale tutaj raczej patrzyłem do środka.
I'm going.
Wystarczy pójść jeszcze na dół i będę spokojniejszy.
Yes.
Tutaj są tylko ci panowie.
All mine.
Czemu nie mogę z nimi pogadać? Sami gadają ze sobą, przecież jestem oficerem.
At your service.
Ej, ludzie. Dziwne. To powiedziałbym, że...
All mine.
Jakby to wykombinować? Ten patrzy tu, ten patrzy tu, no i coś zrobić. Wbijam tutaj na Hanca.
Prepared. Mm-hmm. In a moment.
Mam dwa. Zobaczymy, czy wyjdzie ta akcja.
I'm going.
Ach, nie zdąży. Zdążył! Dobra, zladuję to, bo aż tak to sobie nie mogę pozwolić.
Ale czy to jest po prostu sens? Jakbym tak poszedł tutaj, to może jeszcze trafię.
I'm fully qualified.
Nie, nie trafię.
I'm fully qualified.
Pierw tego.
Mm-hmm.
Dobra, teraz to wyszło lepiej. Mamy tutaj jakiś alarm.
Okay.
W środku to nawet chyba strzelać można. Wszystko jest ok.
Bien.
Let's go.
I będziemy mieli wszystko załatwione.
Mm-hmm.
Nic. Tamta skrzynka była przeszukana. Możemy wychodzić.
Allez.
Przelecimy sobie tutaj.
Yes.
Zrobimy sobie quick saving znowu. I możemy wychodzić stąd. Te pieski sobie tam niech śpią. A ja sobie przejdę szpiegiem tutaj.
Oui, monsieur.
<clears throat> Zagadamy sobie pana.
All mine.
I każemy mu przejść tam.
Aha.
Let's go.
Czy ja pozbierałem? Nie pozbierałem.
Yeah.
Tutaj jeszcze wrócić. Nie pozbierałem moich rzeczy.
I'm fully qualified.
Dobra.
If you like.
I sprawdzamy, czy to przejdzie.
I'm going.
Przeszło. Tutaj się musimy czołgać, bo tutaj nas ktoś widzi. Dobra, wynosimy tutaj. A nawet tutaj możemy zostawić tego pana.
I'm fully qualified.
Dobra. To nam przeszło. I teraz, co tutaj dalej zrobić? Wypadałoby tych wyeliminować, ale ten ich widzi.
Dobra. A ten jak patrzy? On patrzy gdzieś dotąd. Dobra, a ten tego tutaj chwyci? Chwyci. Tutaj jak strzałka.
In a moment.
Dobra, znowu szybka akcja. Aha, ja nie mam. Dobra.
Bien.
Muszę przejść po szluksy. Dać szluksy temu panu. W zasadzie to... mogę je rzucić nim.
Très bien. Aha.
O właśnie. Teraz musimy poczekać, bo ten pan sobie tutaj idzie.
Let's go.
Może nas jeszcze jeden zauważyć, ale po prostu zobaczymy, jak to wyjdzie. On tu chyba długo pójdzie.
I'm fully qualified.
O. W miarę to wyszło, nikt go nie zauważył. Zresztą gdyby go ktoś zauważył, to pewnie zauważyliby też te szluksy.
Let's go.
Ja nie mogę tego zabrać, ale
Bien.
saper je może zabrać. I eliminujemy po kolei. Nie ty, ty.
All mine.
Okej.
Let's go. Yeah.
Aha, ten zauważył, dobra. No to pięknie.
It's done.
Zaraz tu będzie alarm.
On the case.
Okej.
I'm going.
Dobra, <laughs> ale to wyszło.
Mm-hmm.
Trochę na partyzanta. Uuu. Uuu. Ten ma tutaj ciekawe rzeczy.
Mm-hmm.
Musimy tutaj panem z saperem przyjść.
Uh-huh.
Tutaj raczej nikt nas już nie zobaczy.
No problem.
I tak to jest właśnie, żeby eliminować wszystkich, bo potem będzie nam brakować czegoś
Phew.
i będzie problem.
We're ready.
Dobra, na razie sobie tu zrobimy quick save'a.
Bien.
Chciałem sobie jeszcze wejść tutaj. Tam ci mogą mieć jakieś ciekawe rzeczy. Czy ja mam... Mam.
Going there.
Krzyczał alarm.
Okay.
Ale alarmu nie włączył. Dobra. Czy nas ktoś słyszał? Chyba nie.
Let's go.
Gdzie nie?
Yes.
No dobra. Jak tak się da, to dużo lepiej.
Oui.
Czy on coś ma? Nie. Musimy znaleźć klucz.
Oui.
Co dalej? Stąd wyleźliśmy. Pójdziemy sobie tutaj zobaczyć.
All mine.
Tutaj raczej...
Finished.
Ojeju.
How?
Dobra. Mamy chyba 20 minut odcinka za chwilę. Ale nie wiem, na jakim etapie tutaj skończyliśmy. Aha, wiem gdzie. Dobra. W zasadzie możemy spróbować jeszcze wejść raz do tamtego budynku. Tylko że od tej strony.
There's work for all.
A ty nie.
Yeah?
Wy zostańcie tutaj. A mnie przydałaby się
Always ready.
Righto.
jakaś broń, tylko...
Moi?
Dobra, tobą to muszę zrobić. Aha, bo ja tam nie zapisałem. Weźmiemy sobie broni więcej. Co tu się tak... Aha, dobra, 15 na 15, okej.
Done.
Ja chyba tam nie zapisałem.
To jeszcze to zrobimy i będzie chyba już reszta w kolejnej misji, tak mi się wydaje. To F.
All mine.
How?
Ojej. Dobra. Oni raczej nic nie mieli przy sobie.
Done.
Dobra. Co tu się znowu stało? Aha, włączyli alarm. Dobra. To nic. Loaduję to. A resztę widzicie w następnym odcinku. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie. I do następnego. Pa!